Całą wycieczkę dzisiejszą robiłem po to, żeby pokazać Wam takie oto fajne, śmieszne drzewko z takimi bardzo charakterystycznymi kwiatami. Zresztą widać, jak płatki z nich już lecą. Owo drzewo nazywa się strączyn żółty. I wedle tego, co tam piszą w mądrych miejscach w internetach i nie tylko, różni dendrolodzy i tacy inni, kwitnie podobno raz na kilka lat. I powiem szczerze, że naprawdę warto jest je zobaczyć i warto jest je poczuć. Zapach po prostu normalnie, aż trudno mi jest opisać. Naprawdę. Bardzo, bardzo warto. No, drzewko nie jest jakichś pokaźnych rozmiarów, znaczy na wysokość to jest spore, tak? Ale pień, tak jak tutaj widać, to rozdwojone to jest właśnie strączyn. Jakiś wielki nie jest sam w sobie. Natomiast drzewo jest nader wysokie. Sekundkę. Cofnąć kawałeczek. To jest właśnie to drzewko. I ono takie dosyć wysokie jest. Ale naprawdę, no, polecam zobaczyć gdzieś, gdzie byście mieli możliwość. Warto i poczuć. Naprawdę warto.